Dobra, muszę przeciąć ten przewód. A jesteś pewien, że to ten? Tak, nie jestem głupkiem. A odłączyłeś prąd? Tak, ten kabel jest odłączony, trochę wiary we mnie. Oj, wszystko w porządku? Trochę śmierdzi pieczonym schabem. Zgłodniałam. Super. Czy recenzowanie gier planszowych, które zdobywają całą masę nagród, w tym Spiel des Jahres, ma w ogóle jakiś sens? No, zasadniczo to tak, bo nie ma produktów idealnych i każda gra może się na czymś, że tak brzydko powiem, wywalić. Natomiast jeżeli chodzi o Bomb Busters, to to była gra, która trafiła do mnie tylko i wyłącznie dlatego, że spodobała mi się grafika na pudełku, bo ona jakoś tak do mnie przemawia. Hej, to jest taka krzyżówka trochę pogromców duchów z całą popkulturą lat 90. I to mnie kupiło, bo poza tym to kooperacyjna gra imprezowa, no nie do końca moje klimaty, takie trochę be. No i jeszcze te wszystkie nagrody. Bardzo często, jeżeli jakiś tytuł zdobywa wszystkie te najbardziej ważne, główne nagrody, to oznacza, że jest tak bardzo dla wszystkich, że jest trochę nijaki i tak, no szczerze, to nie zawsze ma do zaoferowania coś interesującego. Cześć, z tej strony Amator Planszówek. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję gry Bomb Busters od wydawnictwa Nasza Księgarnia, czyli planszóweczki, która pozwoli Wam się rozerwać. Ha, ale suchar. No, to co my tu robimy? A my w Bomb Busters jesteśmy pogromcami bomb, czyli saperami, a rolą sapera jest rozbrojenie bomby i właśnie to tu robimy. No dobra, takie oczywiste oczywistości, ale jak my to dokładnie robimy? Każdy gracz ma przed sobą, w zależności od liczby grających, jedną lub dwie podstawki. Na tych podstawkach znajdują się żetony przewodów. Te przewody na całą rozgrywkę mają liczby na sobie, cyfry i liczby od 1 do 12. Każda wartość występuje 4 razy. Do tego są jeszcze przewody żółte i czerwone. Żółte i czerwone są oznaczone ułamkowo, dlatego że kiedy już rozdamy na ślepo, nie wiedząc jakie wartości te wszystkie żetony do różnych graczy, no to w odpowiednich swoich stędzikach układamy je od malejącej do rosnącej wartości i w przypadku żółtych i czerwonych przewodów te wartości na nich służą nam tylko i wyłącznie do tego, żeby je umieścić w odpowiednim miejscu naszych podstawek. I teraz, jak się toczy rozgrywka? W swoim ruchu dany saper może wykonać jedną z trzech akcji. Pierwszą jest ryzykowne cięcie, czyli patrzy, jakie ma u siebie kabelki, wybiera sobie jakąś wartość Wybiera sobie innego sapera i mówi, że dobra, na twojej podstawce ten jeden kabelek, czy to jest no na przykład szóstka. I jak nam odpowie, jasne, to jest szóstka, super, wykładamy te płyteczki, przecięliśmy kabel, jesteśmy bliżej rozbrojenia bomby. Jak nie trafiliśmy, no to nasz licznik odliczający do momentu, kiedy wszystko rypnie, przesuwa się w stronę tego, że rypnie. Więc to jest pierwsza akcja. Druga, jaką możemy wykonać, to jest pewne cięcie, czyli jeżeli w swoich planszetkach mam cztery takie same wartości, albo dwie, gdzie już widzę na stole, że dwie pozostałe zostały zagrane, czyli wiem, że nie ma więcej przewodów o tej wartości w rozgrywce, to mogę je po prostu przeciąć u siebie, wyłożyć na stół. Super, kolejny ruch za nami. I ostatnia rzecz jest taka, że jeżeli mam na swojej podstawce już tylko i wyłącznie czerwone kable, no to mogę je ciachnąć i dzięki temu wiemy, że bomba zasadniczo jest rozbrojona, ponieważ już nie można trafić na czerwony kabel, bo jeżeli w trakcie tego wskazywania i przecinania trafimy na czerwony, no to ta bomba zawsze nam rypnie i wtedy też przegramy. Gra zawiera w sobie 66 misji, z czego 8 pierwszych jest podstawowych, a dalej odkrywamy je sobie w toku rozgrywki i nie pokażę Wam, jakie tutaj dokładnie wchodzą nowe elementy, bo jeżeli myślicie, że cała gra się opiera na tym, że okej, przez całą grę robimy dokładnie to samo, różni nam się tylko to, ile kabelków czerwonych i żółtych jest w rozgrywce, bo na tym polega bazowa rozgrywka, no to się mylicie. I tutaj pierwsze zaskoczenie. Ależ tu jest elementów. Słuchajcie, nie trudno sobie pomyśleć o wydawcach, którzy by zrobili tak, że popatrzyliby na tę grę, pomyśleli sobie 66 misji w grze, która no, polega na dużej mierze losowości, która generuje wielką regrywalność, bo za każdym razem te kabelki nam się inaczej ułożą, to zróbcie nie 66 misji, ale 99 i niech wszystkie będą takie same, a resztę wydamy w dodatkach. Tutaj nie wszystko mamy w jednej grze. To jest pierwszy element, który absolutnie podoba mi się w tym tytule, czyli w zasadzie taka modułowość, bo jasne, my te misje przechodzimy powiedzmy w kampanii, ale jest to kampania, w której wcale nie musimy rozgrywać w jednym składzie. Nie. To wszystko to są po prostu, kiedy nauczymy się rozgrywki na tych wcześniejszych misjach, a nawet nie tyle nauczymy, bo te pierwsze 8 misji to was perfekto nauczam, co tutaj robimy, to potem po prostu odkrywamy różne nowe zasady, modyfikatory, które wchodzą do rozgrywki i magia tej gry polega na tym, że wy możecie te misje rozgrywać, jak tam się wam podoba. Jak wam się jakaś nie podoba, to zagracie sobie ją raz, sprawdzicie, jaka jest, powiecie, już więcej tych elementów nie wyciągniecie w ogóle, bo wam się nie będzie chciało. Acz jest tu mały motywator, bo w grze mamy nawet system osiągnięć, którym możemy sobie wyklejać nasze pudełko z zdobytymi odznakami za to, że rozbroiliśmy jakieś bomby.
A dodam do tego, że ta gra jest ubrana jeszcze w fabułę, gdzie na kartach misji są rozpisane różne zdarzenia i trochę się czujemy jak w takiej krzyżówce Bonda, Mission Impossible i Nagiej Broni, więc jak dla mnie sztosik pod tym względem. No ale tak jak mówię, nie chcę wam zdradzać, co dokładnie tu wchodzi do rozgrywki, ale uwierzcie mi, mamy 5 pudełek, oprócz tych podstawowych 8 misji w tej grze. Każde pudełko wprowadza niekiedy więcej niż jedną nową zasadę i w tej grze są nawet roboty! Serio! I wow! Dla mnie sztosior pod tym względem i to, że można traktować tę rozgrywkę totalnie modułowo. Wy się możecie bawić w tę misję jak chcecie i to sprawia, że możecie spokojnie siadać z totalnie nowymi graczami. Zasady wyjaśnicie w mgnieniu oka, siądziecie, zaczniecie się bawić, spokojnie możecie grać w te misje początkowe. Spokojnie możecie, jeżeli grywacie sobie z różnym składem, czasami siądziecie z tymi, z którymi już graliście, wyciągnąć sobie zestawy nowych zadań. Jeżeli ograliście wszystkie 66 misji, możecie sobie to mieszać jak chcecie, ogrywać te misje albo te misje, zagrać sobie w coś podstawowego, bardziej imprezowego i luźnego, zagrać sobie w coś, gdzie jest bardziej kombinowania, zagrać sobie w coś, gdzie występuje presja czasu. Jest tutaj jedna wielka piaskownica w stosunkowo małym pudełku i to jest naprawdę świetne, ale mówię wam o tym, co tu jest, a nie powiedziałem, czy same wrażenia z rozgrywki są dobre. I tutaj niespodzianka, tak jak powiedziałem wcześniej, gra imprezowa kooperacyjna, no trochę nie mój klimacik, bo imprezowo nie walczyć ze sobą, nie robić na paskudę, gdzie tu emocje? I się okazuje, że emocje tutaj naprawdę są, ponieważ to jest gra, która jest bardzo mocno dedukcyjna. To jest tytuł, jeżeli lubicie gry dedukcyjne, detektywistyczne, gdzie musicie wykminić na podstawie tego, co już macie. Tutaj cała rozgrywka bazuje właśnie na tym. Patrzycie, co wykładają wasi współgracze, co wykładają inni saperzy, co mają, co wy macie na planszetce, co mamy zaznaczone na planszy głównej, bo na początku zaznaczamy na planszy głównej, jakie przewody żółte i czerwone mogą się znajdować w rozgrywce. W większości misji ta informacja jest tajna na tej zasadzie, że losujemy na początku kilka naszych czerwonych kabelków i żółtych kabelków, ale tylko kilka z nich bierze udział w samej rozgrywce, więc na planszy sobie zaznaczamy, gdzie mamy rozpiskę całego układu przewodów, zaznaczamy sobie, w których miejscach mogą być te przewody, ale nie jesteśmy pewni, czy one na pewno tam są. To już jest modyfikator, który wow, robi robotę. Natomiast to dedukcyjne kombinowanie ma dwie zalety. Po pierwsze, jeżeli lubicie dedukcję, to tutaj ona działa przewyśmienicie, bo macie zestaw wskazówek i to kombinowanie robi robotę, natomiast nie jest ono jakieś drastycznie przesadzone, co by oddalało tę grę od tego imprezowego charakteru. Natomiast ono generuje bardzo przyjemny stopień strategii, w którym kiedy wy oznaczacie, gdzie macie jaki kabel, co dobieracie, jaki kabel najpierw chcecie przeciąć, albo jeżeli macie dwa takie same kable i przecinacie jakiś inny o tej wartości, to który z tych dwóch wyłożyć jako ten przecięty, żeby wskazać swoim współgraczom, jakie kable znajdują się z której strony, gdzie co się kończy. Naprawdę tutaj każdy ruch tak naprawdę ma znaczenie i może być wskazówką dla innych. I to jest absolutny sztosior. Strasznie dużo mówię sztosior, trochę to tutaj zalatuje takim ojeju, jeju, jakie super, ale spoko, negatywy też będą. Niemniej, jeżeli chodzi o tę dedukcję i to ten strategiczny aspekt, jest dla mnie on zaskakująco duży i zaskakująco przyjemny. Tu faktycznie każdemu ruchowi towarzyszą emocje, czy trafiliśmy ten przewód, czy zaraz wybuchnie, czy nie wybuchnie. Ta gra jest zaskakująca pod tym względem. Natomiast to, co mi się tu podoba, instrukcja nie zawiera specjalnie wielu wskazówek na temat tego, jakie mamy ograniczenia co do komunikacji. Nie możemy sobie mówić wprost, tu mam taki kabelek, tu ten piątka, tu jest piątka, słyszycie? Nie możemy tak mówić, a cała reszta? Rób ta sobie jak chcecie. To mi się tutaj podoba, że ta gra, łącznie z tymi modułami, które tu są, jak już wszystkie odkryjecie, to jest jedna wielka piaskownica, w której możecie sobie dowolnie budować rozgrywkę i to jest coś, co działa bardzo na plus w odniesieniu też do tego aspektu imprezowego, bo naprawdę możecie tę grę wyłożyć na stół i zagrać z osobami, które są totalnie zielone w planszówkach. One nic, zero, nul. I to będzie emocjonująca gra, gdzie wszyscy będą się świetnie bawić, a do tego jest to koop, w którym mimo tych emocji nikt się nie obrazi, że został tam skopany przez rywali czy coś. Nie, tutaj łoimy razem, a do tego gra ma ten aspekt, że o, wybuchliśmy, ale szkoda, jeszcze raz, dawaj, nie? I do tego dochodzi cała ta regrywalność, gdzie jedną misję możecie sobie wyłożyć, jeden układ, nie bawić się za każdym razem w zmianę zasad, które tutaj panują w dokładaniu modułów, a będziecie ciupać ten jeden scenariusz jeszcze raz. Dobra, jeszcze raz, dobra, mieszaj te kabelki jeszcze raz, dobra, jeszcze raz. A z drugiej strony możecie siąść z osobami, które lubią posiedzieć i pomóżdżyć, co jest gdzie, przeanalizować wszystko, uspokoić tę sytuację nad stołem, wybrać sobie opcję pełnego skupienia i to też będzie działało, więc wow. Ta gra naprawdę robi robotę i pod tym względem widzę, że no te nagrody jednak były zasłużone i no powiem wam szczerze, my się bawiliśmy przy niej wyśmienicie i ta gra to prędko ze stołu nie zniknie, bo wow, to jest taki tytuł, muszę skończyć z tym wow. To jest taki tytuł na każdą okazję, na dobrą sprawę. Nie jest to jakiś tam euromózgożer, więc miejcie to na uwadze, tylko właśnie kiedy szukacie czegoś lekkiego, przyjemnego do takiego koopowego ogrania z emocjami, mua, miodzio, creme de la creme, ale tak jak powiedziałem, są tutaj pewne minusy i jeżeli chodzi o te minusy pod względem samej rozgrywki, to tutaj bym się specjalnie nie czepiał.
Nie powiedziałem jeszcze wcześniej, że mamy tutaj narzędzia, które możemy wykorzystywać. To jest kolejna świetna strategiczna mechanika, w której te narzędzia losujemy sobie na rozgrywkę. Narzędzi mamy tyle, ile jest graczy. W podstawowym wariancie każde narzędzie możemy wykorzystać tylko raz, ale to narzędzie będzie dostępne dopiero wtedy, kiedy przetniemy pierwszy przewód o wartości wskazanej na tym narzędziu. Więc kolejny element, który nam tutaj buduje ten aspekt strategiczny, jeżeli chodzi o tę rozgrywkę taką bardziej rozbudowaną, bardziej dla graczy, którzy wymagają czegoś więcej. To jeszcze to, no ale dobra. Przejdźmy sobie do tych minusów i one tutaj głównie się skupiają na wykonaniu i aspektach projektowych, chociaż powiem szczerze, to będzie czepialstwo. Słuchajcie, Bomb Bustera znalazłem w kwocie bodajże już za 110 zł można go kupić. Zresztą w opisie znajdziecie link do Ceneo, będziecie sobie mogli sprawdzić, gdzie jak najtaniej on krąży. Rozstrzał cenowy jest chyba od 110 do 180 czy do 200 nawet widziałem. Niemniej w tej cenie, jak powiedziałem, dostajemy całą masę rzeczy. Dostajemy grę z kilkoma rozszerzeniami, która jest modułową piaskownicą. Ale jednocześnie dostajemy jeden, w zasadzie dwa elementy, które są niezwykle istotne do rozgrywki, ponieważ te nasze podstawki i te nasze żetoniki przewodów. Jeżeli chodzi o podstawki, to ranyści dawno takiego tandetnego, cienkiego plastiku nie widziałem w grze. Serio, jeżeli to jest kluczowy element rozgrywki, nie można było tego zrobić dobrze, dać to z jakiegoś świetnej jakości tworzywa, albo z drewniane, albo cokolwiek, nie wiem. Mam wrażenie, że one mi się od samego patrzenia wyginają. Tu jest trochę tak, jak było w sławetnym bonsai, gdzie jak się na karty patrzyło, to one się w oczach wyginały. Tu mam tak z tymi planszetkami, z czego na 5, które tu są, no to dwie są takie, no już się od samego początku chybocą, więc słabo to wyszło. Druga rzecz, jeżeli chodzi o wykonanie, no to same te kafelki tekturowe. One są naprawdę dobrej jakości i bym się generalnie nie czepiał, nie licząc tego, że tak jak powiedziałem, ta gra jest bardzo mocno regrywalna, cały czas chcecie jeszcze raz, jeszcze raz i się robi nimi tak po stole cały czas. I ja podejrzewam, że ta gra to jeszcze kwestia, no, z miesiąc może, już niektóre kafle będą tak wyglądały, że zapamiętamy sobie, który jest jakim przewodem. Po prostu, bo tak będą wytarte i aż by się chciało, żeby one były jakieś akrylowe. I tak, ja wiem, że to by podniosło cenę, ale serio, przy wszystkim tym, co ta gra oferuje, myślę, że spokojnie tą cenę można by podnieść i ona by się dalej broniła. Tym bardziej, że widziałem gry, które są naprawdę tanie, a miały takie akrylowe znaczniki, więc aż się prosi, serio, bo w momencie, kiedy te przewody się przetrą, No ta gra będzie trochę bezużyteczna, bo co to za dedukcyjna gra, w której już od razu widzimy rozwiązanie, nie? To trochę takie słabiutkie. To coś jakbyście puścili sobie jakiś kryminał w telewizji, czy tam na streamingu jakimś, a obok siedziała osoba, która by spytała, no dobra, kto zabił? Ej, ale powiedz, kto zabił, nie? No powiedz, bo inaczej się nie dobawił. No nie, to tu nie będzie działało. Troszeczkę się jeszcze doczepię do aspektu naszej planszy głównej, gdzie mamy całą tablicę przewodów i tam sobie zaznaczamy te żółte, czerwone kable, w którym miejscu one mogą się znajdować. Tu bym zastosował trochę większe znaczniki tych kabli. Dlaczego? Bo w trakcie rozgrywki zdarzało nam się, że tak się skupialiśmy na przecinaniu tych standardowych niebieskich kabelków, że zapominaliśmy o tym, gdzie w ogóle te czerwone i żółte leżą. Tak jakoś one się nie rzucają w toku rozgrywki w oczy, a siadłoby, żeby się rzucały trochę bardziej. I jasne, ja wiem, to jest tutaj problem typowo graczy, część z Was może go nie mieć, natomiast ja bym osobiście te kabelki zrobił większe. I jeżeli chodzi o takie duże minusy, to to jest chyba wszystko, więc widzicie, no czy to było trochę czepianie się? Dajcie znać w komentarzach, czy aspekt właśnie takiego wykonania w przypadku takiej gry waszym zdaniem, czy wolelibyście, że ten kaliber gry miał takie właśnie bardziej budżetowe wykonanie, im taniej, tym lepiej, bo to jest imprezowa rozrywka, czy raczej uznalibyście, że wow, to jest gra, którą będę grał przez najbliższe 5 lat, chcę, żeby była pancerna. Komentarze są do waszej dyspozycji. Na koniec jeszcze sobie powiedzmy o tym, jak ta gra działa w różnych składach osobowych, ponieważ to jest tytuł, który można ogrywać już na dwie osoby, można ogrywać na 5 osób. Jeżeli chodzi o rozgrywkę dla dwóch osób, widziałem opinię, że no nie zaleca się. Moim zdaniem bzdura, jak najbardziej na dwie osoby ta gra działa. Jest ona wtedy troszkę bardziej dedukcyjno-strategiczna, kiedy mamy te dwóch graczy naprzeciw siebie. Każdy ma po dwa stojaczki i mamy to takie kombinowanie bezpośrednio. Jasne, częściej tu się zdarzają sytuacje, w których no dobra, jestem pewien, że ty masz dokładnie te kable, ale ich znalezienie, mam wrażenie, że ta rozgrywka wtedy jest jasne, mniej imprezowa, nie mniej emocjonująca i trochę bardziej dedukcyjna. Natomiast jeżeli chodzi o rozgrywkę na więcej graczy, i tutaj polecam granie na więcej, nie mówię, że na dwóch się nie da, bo jak najbardziej się da i to jest bardzo przyjemne, bo tak grywaliśmy też, natomiast na więcej graczy już jest naprawdę zastrzyk emocji, gdzie musimy wykminić to, kto ma które kable, co, gdzie. Więcej tych niewiadomych, ta gra staje się bardziej żywiołowa i faktycznie wtedy ona uderza w te imprezowe tony, a przy tym dalej pozostaje niezwykle grywalna. Więc zalecam na więcej osób, ale na dwóch jak najbardziej moim zdaniem też daje wiele przyjemności. Przynajmniej nam też takiej opcji dawała.
No i w sumie taki jest cały Bomb Busters. To jest gra, która naprawdę wzięła mnie z zaskoczenia. Nie spodziewałem się, że ona będzie mi się tak podobała, a tymczasem trafiła prawdopodobnie do topki albo nawet na szczyt moich gier imprezowych i gier kooperacyjnych. Serio, ten tytuł jest naprawdę bardzo dobry i zachęcam Was do spróbowania. Może niekoniecznie go od razu kupujcie, spróbujcie zagrać na jakimś konwencie planszówkowym, na jakiejś imprezie, spróbujcie go wypożyczyć gdzieś. Bardzo możliwe, że się w nim zakochacie, bo jest to gra, która jest modułowa, którą dostrajacie do siebie i do swoich współgraczy. Jest to gra, która mimo tego, że ma te 66 misji, nie jest grą kampanijną, w której musicie iść je po kolei, ba możecie sobie nawet wszystko otworzyć, posprawdzać, jakie są zasady i się cieszyć, bo pojedynczą misję jakąś możecie łoić za przeproszeniem do zżygania, a możecie chcieć sobie za każdym razem urozmaicać rozgrywkę. A samo to rozbrajanie bomb nie zawsze jest takie proste, bo dzieją się tu różne rzeczy i no ta gra działa tak, jak powinna działać i jest dokładnie tym, a nawet troszeczkę więcej niż tym, czego możecie się spodziewać po tym, jak przeczytacie, jaka ona jest. Ale się zakręciłem, ale tak, osobiście gorąco polecam i gdyby nie te rozwiązania designerskie i pod względem wykonania, no to jeżeli chodzi o samą mięsistość rozgrywki, to naprawdę tutaj to by była kolejna, już szalona druga gra na tym kanale, która by zdobyła odznaczenie specjalne tego kanału, którego nazwy dalej, w sensie tego oznaczenia nie wymyśliłem. Może kiedyś, jak się znajdzie gra, która faktycznie będzie tip-top od dechy do dechy. No i to tyle, co mam wam do powiedzenia o Bomb Busters. Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie tego typu gry, czy graliście już w Bomb Busters, czy wam się spodobało, czy jednak to jest totalnie nie wasza bajka i w sumie to zawiedliście się na całej linii i, że tak powiem, rypło, ale nie tak pozytywnie. Komentarze są do waszej dyspozycji. Ja wam dziękuję za to, że byliście ze mną, obejrzeliście ten materiał. Dziękuję wydawnictwu Nasza Księgarnia za nadesłanie egzemplarza do ogrania, sprawdzenia, podzielenia się z wami moimi wrażeniami. I to już tyle. Dzięki, do zobaczenia, cześć! Mówiłeś, że wiesz, co robisz.
Bo wiedziałem i przeciąłem zielony kabel.
Na pewno?
Tak, był zielony jak twoja kiecka.
Wiesz co, chyba musisz iść do specjalisty.